Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj będziemy grać w Roblox Jailbreak, moi drodzy. E, dzisiaj będziemy policjantami, nie złodziejami. Na ostatnim odcinku byliśmy złodziejami, dzisiaj będziemy policjantami, więc musicie koniecznie zostawić, moi drodzy, łapeczkę w górę oraz zasubskrybować kanał ze dzwoneczkiem, jeżeli jesteście tutaj nowi, bo filmy pojawiają się co dwa dni o godzinie dziewiątej zero zero, czyli średnio mówiąc trzy cztery razy w tygodniu. A teraz, moi drodzy, wlatuje intro. No dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj klikam już raz, że będę policją. Dobra. Więc, moi drodzy, idziemy. E, e, e. T, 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 T. No, giniesz. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy zabijać sobie ludzi. A dobra, ich. Paralizator. Dobra, na szczęście chyba on nie widzi, jak ja... Ej, a czy to działa? Patrzcie, ile mamy kryminalistów, więc dzisiaj pojedziemy sobie normalnie świata i ich wszystkich po... O nie! O ty... O ty, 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 zostaniesz. Dobra, możemy biegać. Dobra. My nie będziemy uciekać, bo i tak to nie. What, oni wszystkich zabijają! Nie. Czekajcie, a czy my możemy jakieś przez wenty iść? Dobra, ja bym chciał się dostać do... Mm, czy tutaj może każdy wchodzić? Muszę się dostać tam.
No i dzisiaj, moi drodzy, trochę sobie tutaj. Idziemy dzisiaj sobie popatrolować, więc zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. No, dostałem dwieście kasy, fajnie. O, tam jest jakieś autko. O nie! Pyk. Jest! Wo, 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 e. Nie, jak się tym lata? Czekajcie, gdzie tu pokazuje? E. Uhu! Lecimy na patrol. Ej, da, ej, będziemy bombardować więzienie. Dobra, tylko wyżej. E, wyżej, nie, Q było na dół, okej, to będziemy wiedzieć. Ale ja bym chciał, dobra, do góry idziemy bombardować więzienie. Co się dzieje? Jezus! Dawaj, spamujemy tym. Spamujemy. O nie! No kurczę! O, jestem w tej bazie! Super! Ej, to się opłacało w sumie mnie zabić. Dobra. Ehm.
Za sześćset tysięcy jest coś takiego. Dobra, idziemy znowu zbombardować. Dobra, dawajmy. I co? Albo jako passenger usiadłem. A chcę jako driver usiąść. Driver. Dobra, lecimy. Dobra, ja mogę, ja jestem upoważniony. To jest tajna baza właśnie. O nie! Ty, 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 ty. Ty do góry, do góry, bo ktoś mi wsiądzie. Ale mogę tutaj, o, mogę lock przecież zrobić. O, i teraz mi nie gnie. A to chyba chodzi o więźniów. O, chyba tu jest więzienie. Dobra, więc idziemy do więzienia, moi drodzy. Ta, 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 ta. Trzeba za pięć tysięcy, a my możemy? Nie! No, idziemy ogólnie na pa... Ej, a jakbyśmy poszli do tej bazy, to by nas zabili? Tak blisko jest ta baza. Lock, dobra, gn. Ej, mogę? O nie, nie mam trekaski. Cicho. Play. A ja nie mam... Poczekajcie, setting załącz. Dobrze leci! Czekajcie, chcę inną. Re. Bas.
Figaro Moca. Lubię klasykę, dobra. No, o, normalnie się czuję. Normalnie tak. Tu jakiś bank chyba został okradziony. Wola! Czekaj, popełniam samobójstwo. Co się stało najgorsze? Nie! O nie! Zło. Kompletnie. No, muszę iść na jedno. What? Wow. Dawajmy. Gdzie jest ta baza? Fajna muzyka. Podoba mi się. O nie. Ej, no ja upoważniony. A nie, bo tutaj są dobra to. W ogóle to jest jakoś zepsute. Nie. Ej, a czy, ej, a do więzień może. To jak w filmach. Ej, czekajcie. Fajne. Aha, można się bić. To? Dobra. Chodzimy. A trzeba zabrać jakie, jakąś... O, za Fryko.
Fajne auto. No je, jadę na wakacje. Do widzenia. Patrzcie, normalnie jak kieruję autem. No na wakacje jadę. Zepsuli mi moje wakacje. Nie można tak. Dobra, ja wam dziękuję za dzisiaj. <gasps> O wy... No to ja wam dziękuję za dzisiaj. Dobra, ja... Ja lepiej jakbym... Wszedł. Zostawcie łapę, subskrybujcie się. Widzimy się niedługo w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!